Cześć, witajcie z tej strony Hubson Polska S T A. W dzisiejszym odcinku nie będę ja znowu grał, tylko ktoś inny. Ten pan nazywa się Pan Miodek. Nie zapomnijcie też o daniu subskrypcji, dzwoneczka, żeby nie ominąć innych filmów. I żeby był kolej, jak będziecie chcieli kolejny odcinek, to musicie zostawić aż pięć łapek w górę. Tak to biorę się od razu za następny odcinek. Tutaj mamy też baloty do zrobienia, więc pan Miodzio będzie mógł je zrobić. Dobra, a teraz wchodzi pan Miodzio do kadru.
Witam, witam.
Ale gadaj coś, jak będziesz grał, nie?
No, no, no. Teraz e, pogramy w grę, nie wiem jak to się nazywa, pierwszy raz w nią gram.
Farming Simulator siedemnaście. Co ty?
Wesz, zablokowałem się w jakimś, przy, nie wiem, naciągu, przyczepie. O, wyszłem, udało mi się wyjść. Nie wiem, co mam w ogóle robić.
Patrz, pokażę ci, Błażej. Panie Miodzio. <laughs> Dobra, przesuń tu.
Ale...
Na tamno. I tym oto pięknym traktorem możesz jechać do domu. Tylko nadróć Enter, żeby go odpalić. No, jest sklep otwarty, jest. I możesz nim jechać do domu.
Ale fajny traktor.
Patrz. Nasz dom jest tu. Jedź tam w prawo, w prawo.
Jeździ normalnie tak mało na godzinę.
Bo to nie jest nówka sztuka. Musisz skręcić w drugą stronę.
To jest jakiś...
Musisz skręcić. Źle jeździsz.
Jakiś... Jakiś pojazd.
To jest Zetor siedem tysięcy... Nie, czekaj. No, siedemdziesiąt dwa jedenaście.
Jedziemy trzydzieści na godzinę. Chyba najwięcej tym się da tyle wycisnąć.
Ej, ale w ogóle kiedyś się interesowały takie traktory, miałeś tam skręcić w lewo. No patrz, bo tutaj jest nasza farma.
A.
<laughs>
Ja trochę nie umiem grać w tę grę. Gram dopiero drugi raz.
Tak, jak kiedy grałeś? Ha, kiedyś.
Grałem kiedyś, kiedy ten pan, co jest po mojej prawicy teraz, nie widzicie go, Hubson mi dał kiedyś zagrać w tą grę.
Ja jestem chłopcem.
Domek mamy, nawet nie wiem gdzie, ale
No w prawo, tamta zadupiowata ulica.
no. Jedziemy jakimiś bocznymi drogami, bo zaraz się wywró- zaraz się wywrócę.
<laughs> Jezu! trzydzieści kilometrów! Tylko nie płot!
Gościu, ty jedziesz z nowym sprzętem, to trochę uważaj. Już myślałem, że ci zadrze, nie?
Ja, ja perfekcja umiem jeździć.
Czekaj, tutaj... Typie!
Ja perfekcyjny człowiek.
Czekaj, teraz cofaj, odwróć tą kamerę i zaparkuj to tutaj na przykład, no. No, kuna dusz. Tu ładnie jakoś, dobra, może być.
Ale ładnie parkuję.
Ale zgaś go.
I zgaszenie traktora.
Jezus. Enter.
No. Co teraz?
Teraz nie wiem.
Pobiegamy.
Tutaj są owce.
O, owca. Rzadki przypadek owcy.
<laughs> Jezu.
Cztery owce.
No, nie mam ich za dużo.
Tutaj mamy do kupienia jakieś tereny zielone. Teraz nie wiem, co mam porobić, ale se pojeździmy czymś.
Ale nie jeżdżaj tak bez sensu.
Se pojedziemy pociągiem, którego nie umiem odpalić. Jak się...
Pociąg odpala się na Enter.
N.
Już go zgasiłeś. <laughs>
Odpalony pociąg. Zobaczymy, ile najszybciej będzie jeździć. Widzę, że już do dwadzieścia, osiemdziesiąt trzy.
Widzisz osiemdziesiąt trzy kilometry na godzinę.
To spróbujemy.
Patrz, to jest pierwszoosobowa kamera.
Spróbujemy wyjechać. O, jak ładnie w środku.
<laughs>
Jakieś tam inne rzeczy mamy. Jakieś, może da, uda mi się namówić Hubsona na jakieś kupienie autka. Coś takiego. Jakieś piękne autko, żeby w następnym odcinku miał czym się poruszać. Pociąg nam uciekł.
Co ty zrobiłeś?
Pociąg nam uciekł. Teraz idziemy przez tor, przez y, szlabany mnie blokują.
<laughs> Szlabany, niewidzialna ściana.
Nie wiem dlaczego. Teraz mnie jakieś...
Ale jedź, jedź, jedź dalej, bo korek robisz.
Uhuhu. No to psyklo.
<laughs> Jezu, typie.
No. O, tu mamy jakiegoś...
Łe! O, dobra, i ruszaj dalej, siną.
No, ale jedziemy, jedziemy, my jedziemy.
Okej.
Hmm.
O, tutaj jakie ładne zboże. O, właśnie to, to pole. Ej, ładne zboże to jest.
Trzeba, wy... Trzeba wykupić pole takie.
Ładne. Ale to pole też
Może, może mi się na, może mi się dało namówić Hubsona na...
wielka jest. Dosyć wielka. Chyba to pole kupimy, ale najpierw byśmy musieli uzbierać pieniądze.
A mamy na razie dwanaście tysięcy tylko.
Niestety, wziąłem pożyczkę i będzie trzeba ją spłacić.
Prowizji jest dwa procent, więc,
<laughs>
więc trochę pospłaca. Se tu staniemy i se pojedzie, popatrzymy na ładne. Tutaj spróbujemy wejść na dach. Może się uda. Nigdy nie próbowałem.
Ej, czekaj, czekaj chwilę, czekaj no. Teraz jestem ciekawy, gdzie ja to zostawiłem, gdzie ja tą przyczepę...
No, ciekawe, ciekawe. Ciekawe. Hubson szuka jakiejś przyczepy.
Ty, e, e. Gdzie jest ta przyczepa?
Przy-, Hubs.
Pa- pamiętacie tą przyczepę, co w ostatnim odcinku sprowadzaliśmy nią baloty?
Te. Hubson zgubił przyczepę.
Wyparowała.
Inaczej ją sprzedał, tak mi się wydaje. Ale nie jestem do końca pewien.
A co loto? No dobra, nie wiem, graj.
Nie będziemy przedłużać odcinka, tylko se spróbujemy wejść na jakiś dach.
Nie będę...
Państwo. Może się uda.
Co ty robisz? Ło! Ty, jaki parkour.
Prawie byliśmy. Może chyba się nie da.
Nie, też mi się wydaje, że tutaj się nie da. Ło!
Ło, udało się!
Błażej! Ekspozyta, kurde. Ekspert.
Nie, nie wiem, czemu mnie wszyscy przezywają Błażej, mam taką ksywę w szkole. Ale tak to też mnie nazywają większość Miodzik. Miodzik, Miodzik. Pan Miodzik. Teraz se, teraz se spróbujemy przeskoczyć tam.
Dobra, to ty będziesz pan Miodzik, nie będę.
Na płot. Nie udało się. Tutaj jakiś trakt.
To jest warsztat.
Warsztat. Tutaj się coś zacięło. Chcę coś poszukać.
W tym pokoju jest dwadzieścia pięć stopni.
Skąd wiesz?
Na dworzu jest już nawet zimny. Nie, nie, jest tak samo. Odpalasz Ursusa tysiąc dwieście jedenaście.
Uuu, nawet nie wiedziałem. Ursus tysiąc dwieście jedenaście podobno. Się przejedziemy, zobaczymy jak działa.
A jak jechaliśmy, to niektóre osoby, nie wiem czy pamiętają, ale macie challenge. Z którego pochodzi Ursus tysiąc, ej, bo zapomniałem jak to jest. tysiąc dwieście dwadzieścia dwa.
Z którego roku?
Podpowiedź jest to tysiąc dziewięćset trzy. Taka podpowiedź.
Zara oddam panu prowadzącemu temu, ten kanał do dowodzenie.
Ale ty nie jeżdżaj po kogoś polu.
U.
Nie umiem prowadzić, więc to trochę też mój błąd.
A czy byś mógł wrócić na gospodarstwo, bo nie chcę zaś mi się odprowadzać tego traktora.
Wra-
Ej, wjedź do warsztatu i daj mu obciążniki w oponach.
No. Te.
Bo on się dosyć podnosi.
Hubert, ja idę po Kasię. Grzecznie tu siedzieć, nie?
Dobrze.
Nie chcesz iść ze mną?
Ja nie umiem.
Zawsze chciałeś iść? No.
Ej, idziemy po Kasię?
No, możemy nawet pójść.
To mama poczeka jeszcze trzy minutki i idziemy z tobą. Stań tu ładnie obok tego.
Bierz bluzkę inną, bo ty masz za małą tą bluzkę.
Wiem, ona mi jest za krótka. Ale mi brzuch.
Ale Jan, ale Janek nie może. Nie wiem.
No.
No, jestem już.
No dobra, to wyjdź, ale zgaś traktor. Dobra, tam.
O. Nie zgaszamy traktora, bo...
Wejdź w to świecące, to co tam było. Ty to tak traktorem w to wjechałeś.
Dobrze.
Albo i nie. <laughs> Jak to? R na duś.
Ale dzi...
No.
dziwnie jakoś zaparkowałem, ale... Ech. Sprawdzimy, co tu możemy zrobić.
Czekaj, bo gra tak zareagowała, że ty tego nie ustawiłeś, więc cofnij tu. Tu bardziej. Znaczy, popraw kamerę. Nie wiem, jak ty tym jechałeś, ale okej. Dobra, powiedzmy, że stoi tu. Zgasimy go i idź tam, do tego znacznika.
Wcisnemy R.
O dobra, ustaw.
Zrobimy ustaw maszynę. I se
Elementy dołączające, nie, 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 nie. Koparka nie, konfiguracja silnika zostawimy.
może ustawienia kół.
Ustawienia kół, dobra, no. Dobra, obciążnik opon, cofnij i ustaw. Tak, spoko. I teraz ma...
Ale fajne oponki, popatrzcie.
Teraz mu doszło to kółko takie, nie?
Z drugiej strony też może będzie.
Też ma, też ma.
O, spróbujemy wejść. Uuu, fajnie.
<laughs> O, ej, ej, na hangar, dawaj. Jest, udało się.
Jesteśmy na... Spróbujemy wejść na...
<laughs>
Oddam teraz y, granie panu Hubsonowi, bo zaraz będzie musiał kończyć odcinek. Poczekajcie chwilę.
No, cześć, cześć, wróciłem do was z powrotem, moi ulubieni widzowie. Czekajcie, bo mi się tutaj kabel zaciął. O, dobra. No, to możemy robić swoje. Ej, tego wy jest coraz mniej. <laughs> Ja. To pan Miodzio już sobie poszedł. Pan Miodzio nie wie w ogóle, o co w tej grze chodzi. <laughs> Chyba nie wie, co to rolnictwo. No nie no, wie, ale chyba... Wiesz, o co chodzi w rolnictwie?
Nie.
Niestety pan Miodzio teraz w tym momencie powiedział, że nie wie, o co chodzi w rolnictwie.
No. Ojeju, ej, to już trwa dwanaście minut. Ej, dobra, to ja by tutaj nim pięknie, ładnie, ślicznie cofnę jeszcze, kurde. Bo zgasiłem. Cofaj, cofaj, dobra. Wychodzimy. O ja, o ja. O, dobra. No to żegnajcie, nie zapomnijcie dać tego, tej subskrypcji, łapki w górę. Musi być pięć łapek w górę, żeby wyszedł kolejny odcinek. Naprawdę, nie zapomnijcie, to jest obowiązkowe.
I jeszcze przypominam o dzwoneczku, pan Miodzio.
O właśnie, pan Miodzio przypomina o dzwoneczku, więc kończymy. Cześć!